Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This
Ho, ho, ho! I witamy Cześć. Was serdecznie w dwunastym dniu Vlogmasa. Dzisiaj mamy półmetek, dwunasty dzień, połowa minęła.
Połowa minęła, więc
Jesteśmy w szoku, że naprawdę raz, dwa, trzy to zleciało.
druga połowa zaraz też tak szybko minie.
Tak, druga połowa minie i już niedługo Vlogmas się skończy, święta się skończą.
I po święta.
I dlatego stwierdziłyśmy z Dominiką, że to już jest najwyższa pora, żeby zrobić właśnie prezentownik taki, czyli pomysły na prezenty dla niej i dla niego. Dzisiaj przygotowałyśmy kilka pozycji. Również w tamtym roku na Vlogmasie został nagrany prezentownik taki, który Wam tutaj podlinkuję, link się Wam pojawi u góry, do którego możecie zajrzeć, dlatego że również tam bardzo ciekawe propozycje na prezenty podałyśmy z Dominiką. Lukasek nas odwiedził, bo wstał. <laughs> Cześć Lukasku, możesz wziąć Lukaska na chwilkę.
Cześć!
Będzie z nami, <laughs> jak się patrzy na nas, bo my Mikołajki.
Hej! Cześć!
Weź go, no. Co to się dzieje? Co mamy tutaj na głowie? <laughs> Jak się patrzy na nas. Także jeżeli macie ochotę zajrzeć, jakie miałyśmy w zeszłym roku propozycje, to yy, zachęcam do poglądania, dlatego że kilka ciekawych się znalazło. A teraz, nie przedłużając, przechodzę do rzeczy. I naszym pierwszym pomysłem na prezent świąteczny są yy, eleganckie covery aluminiowe na karty płatnicze, na karty kredytowe. Yy, jak wszyscy wiemy, yy, po prostu jest pewna jednostka ludzi, którzy nazywają się złodziejami i nadzwyczajniej w świecie tacy złodzieje skanują nam od jakiejś tam odległości do iluś tam metrów, yy, mogą zeskanować nam kartę, nawet przez torebkę, nawet jeżeli karta jest, nie ma,
Chyba przez torebki mi się wydaje. Nie, nie, nie ma jakiejś tam odległości jakiejś dużej, tylko po prostu w jakimś takim odległości o.
nie jest jakaś odległość, to znaczy nie wiem, bo teraz pewnie może już,
Ale nie długa jak tyle. Gdzieś o, tak, no nie może być dłuższa niż ten, bo tak
tak? Ale w każdym bądź razie karta może zna- znajdować się w portfelu, w torebce, w kieszeni, nieważne gdzie. Yy, Te ich czytniki złodziejskie wszędzie wejdą i
to są jak te sklepowe, te, które masz, że wbijasz cenę i dajesz ten koć.
tak. Mhm. A skąd ty wiesz?
No bo wiem, no bo od, odkąd, nie, bo tylko skanują, y, te problem mają z tym, odkąd właśnie wyszły te czytniki właśnie dotykowe, więc oni sobie po prostu wbijają w to na przykład ileś tam, ile jest maksimum dwadzieścia pięć euro?
Ja nawet nie wiedziałam, jak to wygląda. Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Piszą dwadzieścia pięć euro, no i sobie podchodzą do torebek i cykają i jak się im poszczęści, to masz akurat czytnik. Ja nie mam go.
Aha. Dobrze. W każdym bądź razie e, świetnym rozwiązaniem są takie covery aluminiowe.
One blokują to wszystko.
I one blokują właśnie dopływ takiego czytnika do naszych kart, także nasze pieniążki wtedy są bezpieczne. I y, jest na rynku kilka y, takich coverów, tylko że to są takie zwykłe covery, które są po prostu za, u nas są po dziesięć euro, ja byłam w Portugalii, go kupiłam za pięć euro, czyli takie tanie.
Ale jeżeli chcecie bardziej ekskluzywny, to ja widziałam u jubilera ekskluzywne covery aluminiowe, które naprawdę wyglądają niesamowicie elegancko, takie z klasą.
No.
Także na prezent, jeżeli ktoś posiada dużą ilość kart, na przykład yy, kredytowych, nawet nie musi być to duża ilość kart, bo przeważnie już wszyscy mamy karty do tego, do tamtego. W każdym bądź razie najważniejsza ta karta płatnicza, żeby była bezpieczna. Można kupić taki cover właśnie nie tylko mężczyźnie, dlatego że i kobiecie, nawet nastolatkowi, dlatego że już nastolatki posiadają teraz konta w banku, mają takie karty. Także to byłby mój pierwszy pomysł na prezent świąteczny. I teraz ty, Dominika, masz jakiś pomysł? Może ja przetrzymam Lukaska, bo ty musisz...
Przełożymy, tylko że ja wezmę tutaj o naklejkę.
<laughs> Tak, weź, bo on tutaj będzie nam sięgał.
Ten prezent to ja cały czas używam i nie mogę się na mnie, nim nacieszyć. Od brata dostałam Instaxa.
Mhm.
I ogólnie on jest mega fajny. Ja lubię właśnie, jak zdjęcia od razu wychodzą.
Mhm.
Wszędzie można zabrać i masz po prostu, nie musisz nigdzie chodzić na drukowanie, masz takie piękne, malutkie zdjęcia.
Tak. I na przykład, jeżeli ktoś już posiada Instaxa, to co można kupić takiej osobie, Dominika?
Takie ramki to po pierwsze. Ja kupiłam ramki i tam chodzą tylko trzy zdjęcia, ale dokupiłam sobie spinacze i sobie doczepiłam jeszcze po dwa po boku, więc pięć razem się zmieści.
Ramki właśnie. Mhm. Mhm.
Ym, także akcesorie typu naklejek. Chwilkę, ja pokażę tutaj.
Pokaż to zdjęcie właśnie. Takie okazjonalne naklejki. Na przykład Lukasek miał tutaj yy, na chyba Halloween i na święta.
Halloween i na święta.
Mhm.
Przy y, pierwszej choince ma swoje malutkie.
Także obramówka takiego zdjęcia nie musi być biała, może być yy, przyozdobiona właśnie w jakieś takie...
Tak. Oryginalna biała, a tutaj z naklejkami.
Mhm. A tu pokaż właśnie te na naklejki.
Różne mamy, tylko że ja akurat mam takie...
Mhm.
Czekaj, o. Nieświąteczne, niektóre tam są, ale one są takie zwykłe. A te, te trzy ostatnie, dwa ostatnie świąteczne z reniferami są.
Mhm. I jeżeli już ktoś posiada Instaxa, to można dokupić mu cały
Um, tak, o, do skarpetek na przykład, jak sobie macie nad kominkiem te świąteczne, to dokupić właśnie takie rzeczy typu tego, naklejki, akcesoria, albumy do zdjęć, bo kupiłam sobie, mama pokaże, albumy do zdjęć i także mm, tak, case'y.
mhm. Akcesoria właśnie takie. Mhm. I covery na samego, na sam aparat, case. Mhm.
Na cały aparat.
Mhm.
Ja się zawsze boję, że porysuję mi się, mimo to, że nic nie, nie sprawi, nie zepsuje tego aparatu, ale mi, ja nie lubię mieć rys na takich urządzeniach, o, więc czekam, czekam z cierpliwością na mój cover i na album do zdjęć.
Tak. Tak, Dominika. Y tak. Moją następną propozycją <laughs> <laughs> Lukasek będzie chodził tu i tam. Moją następną propozycją jest yy, fotoksiążka, o której mówiłam kilka filmików temu. Fotoksiążka o różnych wielkościach. Tutaj mam markę LabiLab. Dominika posiada z innej marki, yy, która drukuje nam przepiękne zdjęcia. Yy, od razu przypomnę o zniżce, która wciąż jest aktualna do trzydziestego pierwszego grudnia. Macie yy, zniżkę na taki fotoalbum w wysokości minus dwadzieścia procent przy zakupie albumów lub zdjęć, bo można sobie same zdjęcia wydrukować poprzez aplikację właśnie, którą instalujecie w telefonie. I przypomnę właśnie kod Miss Agi dwadzieścia, możecie sobie właśnie zakupić taki, taki album, który można dać w prezencie za obniżoną właśnie cenę o te dwadzieścia procent.
Ja mam tutaj też fotoalbum, bo chciałam udokumentować całą moją ciążę od pierwszych tygodni do narodzin Lukaska i wrzuciłam po prostu tutaj mój skan na przedni ten, na okładkę, tak.
Mhm. Na okładkę, tak? Po prostu. Mhm.
Pierwszy, pierwszy brzuszek, co mi wyszedł, to już byłam w którymś tam tygodniu. Wierszyki sobie tam napisałam. Um, pierwsze święta z brzuszkiem.
Wychyl się bardziej.
Tutaj ostatnie, ostatni tydzień ciąży.
Mhm.
Brzuszek duży i narodziny Lukaska, pierwsze jego zdjęcia, które były zrobione. E, trzy pierwsze zdjęcia, jedno przez mamę, jedno przeze mnie i jedno przez Bruna zdjęcie.
Ja zrobiłam w ogóle pierwsze zdjęcie, ja.
No tak, bo mnie tam nie było przy tym, mnie w ogóle, mnie nie było przez jakiś czas po porodzie.
<laughs> Ja wiem. No.
No i później ze mną Lukasek i z tatą Lukasek. No i tyle.
I to jest w ogóle fajny...
Pierwszy tydzień jego życia, po prostu cały yy, dziewięć miesięcy plus pierwszy tydzień życia Lukaska.
Mhm. Tak. I właśnie to jest tak, też taki fajny pomysł dla kobiet, które y, właśnie chcą taką y, swoją ciążę razem z narodzinami udokumentować właśnie gdzieś tam na zdjęciach. Może już macie, to tu już y, pytam, y, do panów mówię, że możecie żonie zrobić taką niespodziankę, jeżeli posiadacie y, zdjęcia z każdego miesiąca, na przykład ciąży gdzieś tam w aparacie, skany na przykład yy, i te pierwsze zdjęcia dziecka, możecie już zamówić taką fotoksiążkę, która na pewno dojdzie Wam do, do świąt, bo mamy dopiero połowę grudnia.
Hmm. Nawet jak dziecko już... No.
Także y, również y, to będzie fajnym pomysłem y, na prezent, ale jeżeli nie macie, to dajemy Wam właśnie taki pomysł na przyszłość. <laughs> Y,
Tak, ja będę robiła więcej takich, bo mnie się...
tak.
Ja w ogóle w celu mam mieć półeczkę i dużo takich z różnych okazji fotoalbumów.
Tak. Ja też zamówiłam y, sobie moment, dlatego że ja mam tutaj y, przeróżne zdjęcia, całkowicie Ze świąt, z wakacji, z urodzin, pomieszane.
Pomieszane wszystko.
Dlatego wybrałam sobie taką okładkę i jeszcze wspomnę, że marka LabiLab ma mnóstwo okładek i również teraz yy, weszła okładka świąteczna, przepiękna, także yy, zajrzyjcie sobie na Instagram, bo na Instagramie oczywiście na bieżąco się dowiecie yy, o najnowszych właśnie okładkach.
Ona jest, ona jest większa od tej i grubsza jest też.
Jest grubsza i ma taki jakby aksamitną tą okładkę, to nie jest taka zwykła ta okładka. Bo
Znaczy nie, ja mam twardą okładkę taką sobie brałam, ale ta jest taka przyjemna.
no, a tu jest bardzo przyjemna w dotyku. Yy, oczywiście to jest moja pierwsza labibook <laughs> książka. Ja zamierzam w przyszłości zamówić sobie tego więcej. Yy, również mniejsze rozmiary są. Ok, koniec o fotoksiążkach i przechodzimy do tematów świeczkowych. Świetnym prezentem będzie, yy, będą świeczki. Świeczki, kominki i nie wiem, czy czasem żeśmy Dominika w zeszłym vlogmasie nie mówiły o tym, a może się powtórzymy, <laughs> ale nie jestem pewna. W każdym bądź razie świeczki o różnych designach i to, to, to jest pomysł na taki niedrogi prezent, bo te świeczki w zasadzie no, są droższe.
Dodatek może być, dodatek do prezentu.
Są droższe, dlatego że są świeczki, których cena jest na przykład połowa markowych perfum. Także akurat ta kosztowała dwanaście euro i uważam tą świeczkę za no, świetną. Ja ją kupiłam tutaj w sklepie Dunnes Store. Nie jest dostępny ten sklep w Polsce, ale może marka świeczek będzie. Jest to Caroline Donnelly. Caroline Donnelly, tak? Projektantka, która wypuściła przepiękną gamę świeczek i te świeczki pachną niesamowicie. Przez pierwsze piętnaście minut myślałam, że nie, a po piętnastu minutach tak rozniósł, że gotując obiad, ja czułam tą świeczkę, a nie czułam obiadu.
Zapach się w powietrzu.
Także pomyślcie sobie, jaką intensywność ma ta świeczka. Także polecam ci, co mnie właśnie oglądają tutaj z Irlandii, do zaglądnięcia do tego sklepu i powąchania, bo tam jest kilka pozycji tych świeczek. A może w Polsce do poszukania. Jeżeli ja znajdę gdzieś tam takie świeczki w Polsce, to oczywiście linki zostawię w opisie na dole. I co? Kominki. Kominki. Ja posiadam dwa kominki w domu. Posiadam więcej, ale żeśmy się pozbyły. Yankee Candle.
Za dużo już było, no.
Obydwa są z Yankee Candle, tylko o całkowicie dwóch innych designach. To jest taki jakby klasyczny. Może nie ten klasyczny, bo ten klasyczny jest całkiem inny. Ja mam tą taką drugą wersję.
Takie, ja na to jajko mówię.
Takie jajko. A tu jest taki cały metalowy, jakby ażurkowy z tego metalu w kolorze złotym. Akurat tylko taki był. Chciałam srebrny, ale nie był srebrnego, więc zakupiłam taki. Do tego oczywiście możecie dokupić całą gamę wosków zapachowych, bo kominki są na wosk. Tutaj akurat mam Yy, już nie pamiętam, ale jakiś świąteczny to jest wosk. Yy, teraz na rynku jest pełno takich właśnie wosków z Yankee Candle, ale również yy, pełno wosków takich naturalnych. Jeżeli yy, jesteście, preferujecie naturalne produkty, to również woski naturalne również są. Yy, co my mamy jeszcze? Mamy jeszcze przepiękny zestaw spa. Taka, w takiej jakby książce. Wielka, ogromna książka, która się przepięknie prezentuje, którą ja osobiście dostałam w zeszłym roku od mojej siostrzenicy Wiktorii, ale już tak mi się podoba, że szkoda mi w ogóle tego <laughs> otwierać i używać. I popatrzcie do środka. I tu jest cały zestaw właśnie kula do kąpieli, skarpetki, balsam do ciała, yy, świeczka na świeczkę, a żeby nie przeszkadzać, i chyba żel.
Świeczka. I na świeczkę i... Tak.
I to wszystko, ale zamknięta jest w przepięknej oprawce.
Ale ła- ładna też jest otwarta w toalecie, jakby na przykład tak leżałem.
Mhm. Na przykład w toalecie, tylko że to jest taka bardziej już christmasowa.
No.
Mhm.
Świąteczna, a jak nie ma świąt na cały rok, to tak można.
No tak, można taką y, książkę sobie postawić gdzieś tam, jak macie miejsce, oczywiście w toalecie i, i też będzie fajnie wyglądało.
Chociaż tutaj jest choinka, ale
I mam kilka pomysłów, y, bo y, kilka dni temu rzuciłam oczywiście post na Instagrama. I tutaj Sylwia S, z kanału Sylwia S wykazała się dużą pomysłowością i podesłała mi fajne pomysły, na przykład jak personalizowany kalendarz z ważnymi dla tej osoby zdjęciami, czyli można widocznie taki kalendarz gdzieś zamówić, który będzie nie tylko wskazywał nam daty, jakieś ważne spotkania, żeby się umówić, ale również gdzieś umieścić właśnie zdjęcie rodzinne lub...
ja taki kalendarz babci zrobiłam kilka lat temu.
Tak?
No. Ym, I zrobiłam babci ze zdjęciami i też, tylko że ja zrobiłam, tylko nie, ja zrobiłam babci z delfinami, bo babcia lubi delfiny, tak, ja po, pościągałam zdjęcia delfinów.
A dlaczego ja tego nie pamiętam? Tak, faktycznie. Yy, no.
Pościągałam, pamiętasz? Pościągałam zdjęcia delfinów i ci w kalendarz rzuciłam i tam jeszcze y, na dni wpisałam urodziny każdego i takie dni.
Mhm. Mhm. Faktycznie. Bo nasza, moja mama, Dominiki babcia uwielbia delfinki po prostu.
No to ja zamiast zdjęć y, naszych, to ja delfinki wrzuciłam, y, każdy inny, a na grudzień wrzuciłam delfinki świąteczne z czapkami.
I wszystkie... <laughs> No. Tak. I coś fajnego mi tutaj podesłała Sylwia. Oczywiście Sylwia, bardzo Ci dziękuję za te pomysły i miałaś najciekawsze, bo tak wszyscy tutaj z tego co wynika pisali takie co już, no perfumy, jakieś kosmetyki na przykład tu mam, no to wiadomo, no takie, takie rzeczy, które no już są jakby oczywiste, ale plecak vintage na sprzęt z wbudowaną ładowarką na telefon, czyli bardzo fajny pomysł.
No.
Również widziałam na Twoim kanale E, bo kupiłaś e, torbę na laptopa, też e, retro, styl retro, bardzo fajna torba na, na laptopa. Możecie sobie gdzieś wygooglać e, na stronkach jakieś, e, jak takie torby wyglądają, bo mnóstwo ludzi używa laptopy i taki prezent e, w stylu retro też jest fajny. I dla zmarzluchów coś, ocieplany koc taki na baterię, jak ktoś jest zmarzluchem.
Ja takie widziałam gdzieś.
Mhm. Ja nawet nie wiem, czy...
W Lidlu mieli chyba.
Tak?
Tak mi się, nie wiem, ale w jakimś sklepie wam widziałam. Tak.
I zegarek, no tak, o zegarku typu smartwatch yy, dla kogoś to yy, mówiłyśmy już w zeszłym roku, no ale prezent jak najbardziej na topie, bo te smartwatche to są cały czas na topie. Yy, jeszcze co my mamy? Karty podarunkowe.
Mhm.
Fajnym prezentem jest po prostu karta podarunkowa, ale yy, na przykład do spa, albo na przykład na jakiś masaż, jak ktoś lubi masaże, właśnie spa. Oczywiście karta podarunkowa na siłownię yy, dla kobiet.
Karnet na siłownię, tak?
To karnet już jest na siłownię, ale na przykład dla kobiet yy, do salonu fryzjerskiego, do yy, na przykład salonu yy, ze stylizacją paznokci, yy, również yy, teraz yy, dziew- kosmetyczne rzęsy, yy, dlatego że na topie dziewczyny robią sobie yy, właśnie przedłużane rzęsy.
Kosmetyczne rzęsy, tak?
Również taki, yy, taką kartę podarunkową do takiego yy, właśnie salonu, gdzie przedłużają rzęsy, gdzie na przykład robią brwi permanentne. Teraz firmy prześcigają się w wydawaniu przepięknych voucherów takich prezentowych, specjalnie na, na święta, także sam voucher tak, jest do wyboru, bo są takie normalne vouchery, ale ten sam voucher jest taki ozdobiony typowo świątecznie.
Do wyboru masz.
Również na przykład możecie wziąć taką kartę podarunkową na jakieś zabiegi, na przykład za zabiegi H I F U, endermologii, zabiegi na przykład usuwania owłosienia, konkretny jakiś zabieg można również kupić danej osobie, jeżeli, o ile wiemy, że ta osoba myśli o tym, coś wspominała o tym, prawda? No. Okej. I nie przedłużamy, dlatego że też nie chcemy, żeby ten vlogmas nie wiadomo jaki yy, wyszedł. Jeżeli macie jeszcze jakieś fajne, oryginalne prezenty i pomysły na prezenty, wpiszcie w komentarzach na dole. Chętnie może ktoś sobie jeszcze doczytać, jak jest zainteresowany. Yy, I co? My dopijamy yy, herbatkę, sprzątamy bajzel, co tu jest, i idziemy do kalendarzy. I musimy jeszcze nakarmić Lukaska i, i idziemy do...
I ja się przebrać, bo mi gorąco.
Gorąco ci, co?
Tak.
No dobra. No to yy, na razie yy, my się z Wami żegnamy, ale do zobaczenia przy kalendarzach. I my już przy naszym stanowisku y, kalendarza adwentowych. Oczywiście wkrótce się to zmieni, dlatego że chyba na weekend już stąd wyniesiemy te kalendarze Dominika, prawda?
Być może.
Dzisiaj mamy okienko dwunaste, Dominika.
Ostatnie po tej części.
Ostatnie po tej części, jeszcze mamy drugą część kalendarza serowego, tylko nam się rozerwało.
Tak.
I przypuszczalnie ser się powtórzy.
Tak, gingerbread, tak.
I powtórzył się, jest to imbirowy serek.
Który był, powiem ci, nie pamiętam, dobry, ale...
Y, to była konsys-, y, gęsta, y, przepraszam, to była zbita, gęsta konsystencja sera białego, bardziej, y, mokry, mokrzejszego niż taki tradycyjny ser biały. No, on był dobry, ale tak na jedno ugryźnięcie. No nie, Dominika? Tak jedno, dwa, ale tak, ym, więcej to by może zemdliło.
Tak, tak, bo...
Okej, lecę do H i M i dwunastka.
H i M.
Ja ją wczoraj gdzieś widziałam. O tu. Dobra. I okienko takie nawet, nawet cień.
Uuu, jaki ten odblask tego.
Ale przez kamerkę ja widzę jakby to... Nie, to jest biały, perłowy, tak?
Biały, perłowo-fioletowy, on ma taki odcień fioletowego,
Taki unicornowy, czy nie?
e, można powiedzieć.
A otwórz, bo wiesz co, odbija światło z...
To ja od razu swatcha zrobię.
No zrób.
Tylko trzeba... Od wczoraj mi się tutaj nie chce.
Ale te z Nyxa naprawdę mają mega pigmentację.
Uuu.
O, piękny. Przepiękny.
To przejadę po tej.
Do kącika, pod łuk, jako gdzieś tam yy, kropka nad i w makijażu oka. No naprawdę prześliczny ten cień.
Tak, jako lekki highlighter nad łukiem brwi może właśnie być.
Mhm, ale na policzki raczej nie, bo jest za biały, no.
Nie, nie.
Ale jest, no, no prześliczny jest, mi się mega podoba. Angelika, także koniecznie daj znać, yy, czy na tobie ten cień również zrobił wrażenie. Okej, idziemy do Bootsa, znaczy do Profusion, ale z...
Profusion. Ostatnie okienko też w tym, w tej części.
w tej części ostatnie okienko, jako półmetek. <laughs>
Tak. U.
O, pyłek, brokat, sypki do nakładania.
Sypki, sypki, tak. A ty dostałaś klej w tamtym chyba, nie? W tym, w H i M.
Klej mam w tamtym. Ja myślę, że skoro tutaj był sypki, przypuszczalnie tutaj też będzie jakiś y, glitter glue. Tak mi się wydaje.
Czekaj, bo oni, oni go...
Ale ładny, złoty. Oczywiście nie tylko takie brokaciki można wykorzystać do makijażu, ale też do paznokci mi się wydaje.
Tak, ale...
Zwłaszcza, że jest sypki.
Tak, ja bym go do makijażu wolała, bo...
Ale ja też do makijażu, bo paznokci nie robię.
Tak, a tym bardziej...
<laughs> A szkoda. No.
No. A to jest sypki ten...
Tamten był mokry, a ten jest suchy, tak?
Tak, więc ja go nawet nie otwieram.
Mhm. Dobra. Daj go na bok i kalendarz adwentowy marki N Y X.
Ha, tu, tu.
O proszę, jak trafiłaś od razu.
Em, blush może? Albo...
Poczekaj, bo takie coś małego.
Tak.
Może jakaś dwójka cieni, albo pojedynczy cień, albo róż.
Mówię. No. Dobra, zobaczymy.
No, możliwe, że róż.
Albo lusterko.
Albo lusterko.
O!
O, jakie ładne, co to jest?
O, tak, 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 ja poproszę. Dziękuję bardzo. Balm, balm do ust, czyli um, tak.
Czyli balsam do ust, ale jak ładnie wygląda, ślicznie, przesłodko.
Mhm. Ja uwielbiam.
Otwórz go, bo zaraz będziesz używała i tak.
Uwielbiam. Bardzo lubię takie rzeczy.
Mhm.
I jak zwykle zapakowane.
No.
Ostro, ostro.
Mhm.
Także ani ty nie zgadłaś, ani ja nie zgadłam,
Mm.
jak pachnie.
Um, powąchaj, bo ja nie wiem, nie mogę ci...
Ba- y, bardzo tak delikatnie przede wszystkim.
Ładnie, ale...
Nie ma jakiegoś intensywnego zapachu, ale tak
Nie wiem czemu tak kokosem mi trochę... Tak troszeczkę, ale to nie jest kokos.
dla mnie to zapach pielęgnacyjny. <laughs> Jakkolwiek on pachnie, ale tak mi się kojarzy z takim pielęgnacyjnym.
Przeźroczysty, on nie da żadnego koloru.
Mhm. Okej, to ja lecę do kalendarza adwentowego z Look Fantastic. Dwunastka u samej góry. O!
Poproszę to.
Cukiereczek. Dominika, odpakuj.
O, ja już spojrzałam.
Bo wiesz co, bo cukiereczek, yy, wiesz, ja tak jedną ręką chyba nie odpakuję. Uuu.
Raj Ageless. To jest znowu na... Ym, na starzenie się, w sensie, że przeciwko.
Ojejku, to chyba Look Fantastic robił dla mnie ten <laughs> kalendarz, bo już było przeciw zmarszczkom krem, prawda?
Tak. Ym,
Ale co to jest?
to jest na gardło? No to na szyję pewnie.
Throat?
No.
A, to jest na dekolt. To jest na dekolt? Czy to jest maska, czy krem? Mi się wydaje, że to jest krem. Strasznie małe literki. Ale to jest... To jest marka Prey, Pray, jakkolwiek się to czyta. Tutaj Wam y, pokażę. I jest to właśnie przeciwstarzeniowy krem y, do dekoltu. Także no mega się cieszę. No świetny produkt. Y, marka, o której oczywiście słyszałam, ale nigdy nie miałam niczego, także jestem mega, mega zadowolona z kolejnej marki, którą przyjdzie mi poznać. Także tak się prezentuje nasze zestawienie. Dominika, weź te wszystkie kosmetyki.
Już.
Ale bardzo ładny ten produkt, ale jakieś słodkie, słodkie opakowanie, no nie? Bo w wrzosowym kolorku. I tak, chowam Ci, Dominika, Twój balsam do pudełka. Weź zamknij. Ja tutaj mam co? Profusion, czyli leci sypki brokat, H i M, cień, H i M cień i oczywiście najlepszy kalendarz adwentowy w ogóle ever, w tym roku w ogóle i na pewno na bank, uwierzcie mi, że za rok zobaczycie również u mnie kalendarz adwentowy z Look Fantastic, tylko nie wiem, jaki kolor będzie, bo chyba w zeszłym roku był czerwony. I ląduje mój kremik tutaj w tym pudełku, który powoli się tak wypełnia, że za chwilę po prostu nie będzie w nim miejsca.